Paweł i Ania byli parą, która uwielbiała chodzić po górach. I przewędrowali już przez Sudety, przez Karpaty, przez Tatry Wysokie. Zastanawiali się, gdzie teraz udać się na następną wyprawę. Były to czasy jeszcze przed pandemią, kiedy ludzie bez strachu mogli wsiąść do samolotu i polecieć, gdzie tylko chcieli. Nie trzeba było nosić maseczek na twarzy i oby te czasy szybko wróciły. A Paweł i Ania zastanawiali się, gdzie teraz wyruszą. I wiele słyszeli o Rumunii, o tym, że góry tam piękne, że ludzie przyjaźni. No to do tej Rumunii polecieli z końcem lutego. I okazało się to wszystko być prawdą, bo góry były przecudowne, a ludzie otwarci, przyjaźni, gościnni. I tak wędrowali swoim szlakiem przez cudowne góry. Ale ostatniego dnia lutego, kiedy przechodzili przez wieś, zauważyli, że ludzie do czegoś się przygotowują. Budują jakby stragany, szykują jakieś jedzenie. I wszyscy powtarzają: Mărțișor, Mărțișor nadchodzi. A oni nie wiedzieli, co to jest. Kto to jest ten Mărțișor? I poszli dalej swoją drogą. Szlakiem wysokie góry wędrowali, ale tak byli zajęci rozmową, że nie zauważyli nawet, kiedy ich szlak zaczął skręcać, a oni dalej prosto poszli nieuczęszczaną drogą. Pod wieczór ta droga zaprowadziła ich do małej chatki. Zaczęło się ściemniać, a oni nie wiedzieli, co mają teraz zrobić, więc po prostu zastukali do drzwi. I dziad im otwiera. Dziad w kożuchu, w wielkiej czapie, z długą, białą brodą, z takimi żółtymi końcówkami, patrzy na nich i krzyczy: Goście! Goście w moim domu! Mărțișor nadchodzi, a tu goście! Świetnie, świetnie, wchodźcie, wchodźcie do środka! I oni trochę się bali, ale weszli. W chacie chłodno było, więc dziad ogień rozpala. Jedzenie nastawia i siada razem z nimi. A oni pytają go, co to jest ten Mărțișor? O, Mărțișor, jutro 1 marca! Jutro świętujemy Nowy Rok, wiosna się zaczyna! Oni mówią, jak to Nowy Rok? Przecież on rozpoczął się w styczniu, 1 stycznia dokładnie. Jak to teraz Nowy Rok świętujecie? Oj, bo wy macie te swoje kalendarze, ale pomyślcie tylko. Pierwszy dzień wiosny. Wszystko zaczyna zielenić się, rozkwitać, budzić się do życia po długim śnie. Czy z nami, z ludźmi nie jest tak samo, że narodziny to jest początek życia, a starość i śmierć to jest koniec?
Czy z przyrodą nie jest tak samo, że zimą wszystko śpi? Jakże więc w połowie zimy świętować Nowy Rok? Na wiosnę powinno się go świętować. I u nas tak właśnie jest. A wzięło się to stąd, że dawno, dawno temu w chacie żyła baba Dokia. I ta baba Dokia miała na wychowaniu dziewczynę. Oj, nienawidziła tej dziewczyny i myślała, jakby się tu tej dziewczyny pozbyć. Dała więc dziewczynie czarnej wełny i kazała iść nad rzekę i wyprać tę wełnę, aż będzie biała i nie wracać wcześniej. A było to w lutym, kiedy jeszcze śniegi leżą, kiedy zimno jest. Dziewczyna bierze czarną wełnę i nad wodę przychodzi. Do lodowatej wody wkłada wełnę i trze, i pierze, i trze. A wełna czarna pozostaje. I dziewczyna płacze, bo śmierć ją tu czeka, do domu wrócić nie może. Patrzy dziewczyna, a tu drogą nadchodzi młodzieniec. Młodzieniec oto w krótkim rękawku idzie, w pięknej koszuli, pogwizduje, poświstuje, uśmiechnięty. I pyta dziewczynę, czemu taka smutna? Ona mówi mu o tej wełnie, o tym, że do domu nie może wrócić. A on patrzy jej w oczy i mówi: niech ci słońce jasne świeci, niech ci szczęście wielkie sprzyja, pomogę ci, dziewczyno, bo masz dobre serce. Ja jestem Mărțișor. Weź ten kamyk, wrzuć go do wody, wszystko będzie dobrze. I zostawił kamyk dziewczynie i poszedł swoją drogą. A ona myśli, co mi ten kamyk pomoże, ale co mi też zaszkodzi. I rzuca ten kamyk do wody, a wtedy woda zaczyna bulgotać, zaczyna parować i czerwona jak krew się stała. Dziewczyna do takiej wody wkłada czarną wełnę i trze, i pierze, i trze. I wełna biała się staje. Biegnie więc dziewczyna do baby Doki. Daje jej wełnę, a baba myśli sobie, tylko w ciepłej wodzie mogła tak zmienić kolor. A skoro ciepło jest, to owce trzeba pędzić na wysokie góry. Ale baba Dokia patrzy, że za oknem śnieg jeszcze leży, więc wkłada na siebie kożuch. Potem drugi. Potem trzeci. I kolejny, i kolejny, i kolejny, aż 12 kożuchów na siebie włożyła. I wtedy owce zagarnia i idzie w wysokie góry. Baba Dokia wędruje, a ludzie po drodze mówią: Mărțișor niedługo! Nadchodzi marzec wspaniały, słońce zaświeci jasno, będzie ciepło, Mărțișor potężny jest. Ale baba Dokia wymyśla na tego marca. Oj, przeklina go i mówi, że on słaby, że tylko jeden z miesięcy, a ona potężniejsza.
Ale ludzie mówią: uuu, Mărțișor potężniejszy od innych, nie wolno tak na niego mówić. I jej słowa poniósł wiatr, Mărțișor usłyszał je. I wtedy zezłościł się. Gdy baba Dokia była bardzo wysoko, wtedy Mărțișor zabrał kilka dni lutemu, dlatego luty najkrótszym jest z miesięcy. Mărțișor sprawił, że słońce zaczęło świecić, a baba Dokia czuje, że bardzo gorąco jej, więc kożuch zdejmuje. Słońce mocniej świeci, baba Dokia kolejny kożuch zdjęła. Słońce mocniej świeci, baba Dokia kożuch zdejmuje i tak zdjęła 12 kożuchów. W samej koszuli została i Mărțișor tylko na to czekał. Te kilka dni lutego ze śniegiem i z mrozem cisnął tym wszystkim w babę Dokię, a ta w bryłę lodu się zamieniła. I ludzie mówią, że później w kamienną postać przemieniona została i tak na szczycie wysokiej góry zostanie już na zawsze. A dziewczyna? Dziewczyna na pamiątkę tego wszystkiego, kiedy była już wolna, wzięła białą nić z wełny białej i czerwoną nić, taką jaka była ta woda, w której prała wełnę, i zaczęła zaplatać te nici ze sobą. A potem założyła to na pamiątkę spotkania Mărțișor i na pamiątkę tego, że to jest wyjątkowy czas, pełen dobrej energii, pełen mocy i siły. I tak pojawił się u nas zwyczaj, że matki i babki, te co dają życie, robiły z białych i z czerwonych nici amulety dla mężczyzn, dla kobiet, dla dzieci, nawet dla zwierząt w zagrodzie. Dziś jest tak, że mało kto pamięta stare historie. Dziś mężczyźni dają broszki albo bransoletki dziewczynom. 1 marca je dają, a dziewczyny noszą je do 8, do Dnia Kobiet. Na szczęście, na dobrą energię. I tak to jest. I stąd to się właśnie wzięło, dlatego jutro, jutro świętujemy Nowy Rok, Mărțișor! Paweł i Anna dowiedzieli się teraz wszystkiego. Potem zjedli kolację i długo, długo jeszcze ze staruszkiem rozmawiali. A następnego dnia pożegnali się i wyruszyli na szlak. Ale zanim poszli, staruszek mówi: poczekajcie, poczekajcie. I bransoletkę im daje z białych i z czerwonych nici. Zakłada im na ręce i mówi: z tym wędrujcie dalej. I oni poszli. Wędrują swoim szlakiem, idą, idą, a tu młodzieniec nagle się pojawia. W krótkim rękawku, w pięknej koszuli, pogwizduje, poświstuje, patrzy im w oczy, patrzy na bransoletki i mówi: niech wam słońce jasne świeci, niech wam szczęście zawsze sprzyja.
I poszedł. A oni myślą, kto to był? Patrzą po sobie. Czy to był Mărțișor? Może prawdziwe są stare historie? Może to był on? Może?